Witam widzowie bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Wchodzimy oczywiście tutaj na... Dzisiaj pokażę wam, jak zainstalować ogólnie free mody mieć. Free jakby kosmetyki do Feathera. Wchodzimy tutaj w jako przeglądarkę, wpisujemy More Cosmetics. Pierwszy, który wam wyskakuje. Klikamy download. Wybieramy 1.18 i po prostu zapisujemy to. Ja to już mam na pulpicie, oczywiście musimy to mieć na pulpicie. Poczekajcie, jedno sobie usunę, mam dwa, bo już to pobieram. I tak, jeśli mamy ten plik, jedyne co trzeba zrobić, uruchomić Feather klienta, wejść w przycisk mods i przerzucić tutaj. Ja to mam, nie będę. Czekajcie, bo się Feather zbugował. Dobra, to już dodane, ale ja to mam dwa razy, więc jednego usunę. Nie, dobra, jeden raz mam, dobra. Odpalamy, nie musi być wersja, na którą wybraliście, i tak to działa. Na górze to jest taki poradnik. No i teraz tak, odpalacie jak chcecie serwer, ja na Coxcrafta wejdę. Sekundę jeszcze. Mam tekstur packa trąby włączonego. A następnie tak. Jeśli jesteśmy, niby nam się nic nie wgrało, ja mam skrzydła już włączone, więc dobra. Klikamy Escape, Options, Skin Customizations i More Cosmetics. Klikacie to. To jest z PvP Launcha chyba, mi się wydaje. Nie. Dobra, online. Nie będzie. I to jest nieważne, co ja teraz zrobiłem. I możecie sobie wybierać. Ja biorę tylko skrzydła, bo do mojego skina, widzicie, to pasuje, tylko skrzydła pasują. Najładniejsze chyba. I po prostu sobie to customizujecie. Dla mnie to jest jakby wystarczą skrzydła, ale wy wybierajcie co chcecie. Może być nawet spluwa, jakaś tarcza, nie wiem gdzie ona jest. Po prostu wszystko możecie mieć. Ja wybieram tylko tak. Jakby to na tyle z tego odcinka. My będziemy kończyć. Ja tylko sobie jeszcze coś zrobię. W zakładce Name Tags. Mi się coś zbugowało.
Nie, nie, nie. To. Nie, tak, z perspektyw. Jeszcze jak macie takie coś, wam pokażę, że jak wam się tak buduje, że macie tak rozmyte, to ja wam to pokażę, jak to sobie zmienić. To chyba trzeba picuzanie wyłączyć. Nie, dalej mam. Czekajcie, ja to muszę. Chyba to tyle, tak? Chyba to. Nie, nie wiem. Nie wiem. Coś się tu chyba zbugowało. To jest. No i właśnie tego nie ma. A to jest? No to jest tak podwójnie właśnie. I to widzę, ja z tym dam radę żyć, bo to jakoś mi bardzo nie przeszkadza, ale macie jak to wyłączyć. Jakby reset settings ja sobie dam. Bo mi to tak bardzo znowu nie przeszkadza. No jest trochę rozmyte. Nie mogę wam, widzę, nic chyba na to raczej poradzić. Chyba że bez tego jak jestem? No nie, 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 to nie jest tego wina. To nie jest wina moda. To nie jest wina, widzę, tego, to się coś zbugowało. No więc to na tyle chyba z tego odcinka. Będzie stream, nie wiem, czy dzisiaj, nie wiem, czy jutro. Więc ja już mogę lecieć. Więc siemano. Elo.